Przyjmuje się to jako sport ekstremalny, ale w rzeczywistości myślę, że jest dużo łatwiej, niż niektórzy myślą. Po prostu wymaga przełamania się, rzeczywiście spróbowania i w pewnym momencie wszystko staje się łatwe i automatyczne.
Myślę, że to jest jednak jakiś indywidualny sport, bo większość właśnie gra w piłkę nożną, a my robimy zupełnie coś innego.
Przy tym można się też bawić, bo o to chodzi generalnie w sportach, żeby bawiły, żeby się podobały.
Daje mi to dużą satysfakcję. To jest taki właśnie jakby na mój własny rachunek to jest zapisywane te moje osiągnięcia.
Większość ludzi boi się spróbować. Oni się odważyli. Oni odważyli się uwierzyć, że potrafią, że dadzą radę. Że to przecież jest łatwe.